Siemanko, w dzisiejszym odcinku będziemy wymieniali dyszę w gaźniku. Odkręcamy stąd gaźnik, później odkręcamy tutaj miskę benzynową w gaźniku, że tak to nazwę. No i później dostaniemy się do dysz. Wyjęliśmy gaźnik. Będziemy odkręcać tą miskę i przekładać z drugiego gaźnika. Tak oto wyglądają dysze. I właśnie o te dysze będziemy wykruczwać. Drugi gaźnik wygląda w taki sposób. Prawie że niczym się nie różni. Gaźnik bez dyszy to wiadomo, otwór z otworem. Ten gaźnik mamy już skręcony. I z tego gaźnika dysza jest w tym gaźniku. A z tego gaźnika dysza o jest o tutaj. Skręcony gaźnik montujemy z powrotem do motoru. W ogóle tak wygląda miejsce na gaźnik bez gaźnika. Skończyliśmy. Gaźnik jest zamontowany z powrotem z mniejszymi dyszami. Mam nadzieję, że paliwo, które przeciekało, nie będzie już wyciekać. Dziękuję.